Pytaniu na śniadanie, bo śniadanie w takim towarzystwie zazdrościmy, ale on nam będzie teraz zazdrościł, bo wiemy, że uwielbia miód.
A właśnie.
Polacy kochają miód, a my teraz o miodzie mówić będziemy, ale w ciekawej odsłonie.
W kontekście masażu, masażu twarzy.
O tak.
Jest z nami Olga Szemlej, a to może oznaczać, drodzy Państwo, fantastyczny masaż twarzy, bo jest to pionierka jogi twarzy w Polsce, instruktorka i szkoleniowiec. Dzień dobry,
Dzień dobry,
Witajcie,
witamy Cię bardzo
ale że z miodem?
witajcie.
Jak to zrobić?
Dlaczego wam go pokazuję?
No właśnie.
Bo przed Wigilią nie tylko potrzebujemy czasem wytchnienia i takiego dopieszczenia się, ale czasem po roku.
Mhm.
Widzimy rodzinę i chcemy wyglądać promiennie. I tutaj z ręką na sercu, po tym masażu skóra po prostu promienieje, jest bardzo łatwy. To już setki kobiet mi mówią, piszą, Pani Olgo, to jest po prostu jakiś bankietowy masaż, więc dlatego tak zrobimy. E, najpierw chcę wam pokazać, że najpierw bez miodu, że jak macie jakiś kremik czy fajny olejek, to zamiast takich banieczek, których możecie na razie nie mieć, możecie wykorzystać kieliszki też i zrobić, pewnie tutaj słychać takie podciśnienie.
Ustawić sobie takie bańki, tak?
To jest bardzo delikatne, ale na te też ściśnięte tutaj szczęki i tak dalej. Bardzo ładny będzie koloryt buzi, taki zaróżowiony.
Siniaczków sobie nie zrobimy.
I tym właśnie na pewno nie, bo tutaj to bym musiała troszeczkę poopowiadać, to kiedy indziej. Ale już przechodząc do tego miodu, bo pewnie czekacie. Jeśli mamy chwilę czasu, to można go leciutko podgrzać w kąpieli wodnej, tak? Czyli byśmy sobie o tutaj dawali e, troszkę miodu, delikatne, żeby, żeby on po prostu jeszcze był taki milusi, cieplutki i mniej gęsty, ale dosłownie nam potrzebna jest łyżka.
Ale to jest de- delikatne podgrzanie, prawda?
No ale teraz już się będzie działo, bo demonstruję na sobie. Ja takim miodkiem zrobię. Zobaczcie, co robimy. Moczymy łyżkę. To będzie masaż, który zadziała też troszkę jak bańki. Ja wam zaraz opowiem, co tutaj się... No i zaczynam się <laughs> smarować. Uwaga, najlepiej zejść w ogóle nisko na dekolt. Już takimi gestami nie nabieram dużo. Jeżeli się martwicie, że się poplami strój, miód nie plami trwale. Także po prostu tutaj ważne, tak, że sobie smarujemy. Ja zrobię połowę twarzy, pozwolicie. <laughs> Tak,
Pewnie.
I do góry, do góry.
smarujemy sobie tak owal twarzy, ważna sprawa.
Proszę na włosy uważać.
Usteczka nie opuszczamy, wąsik, bo będziemy walczyć zaraz z, z tutaj z kodem kreskowym. Polika, oczy, no i potem będzie też czoło. I jak to robimy? Zaczynamy taką łyżką stemplować skórę. Mam nadzieję, że to widać, a jak zrobicie, to będziecie to czuć, mhm.
Widać i słychać.
że raz przy razie to odrywanie to jest podciśnienie. Jak jest podciśnienie, to znaczy, że limfa zaczyna hulać, krążyć i pozbywamy się opuchlizn. Dla stymulacji szyi, żeby była piękna i młoda na dłużej, robimy takie stemplowanie. Tutaj pod brudeczek, wiadomo, że nam zależy, mamy działanie ujędrniające. I tak sobie wędrujemy, wędrujemy, ale teraz usta. Można troszkę <laughs> oszukiwać, ale jak szminka, Troszkę też jak delikatna eksfoliacja, taki delikatny peeling. No tutaj makijaż oczywiście się nie ostanie. I tutaj. I teraz, jeśli nie mamy czasu, nie chce nam się robić całego masażu miodem, a na przykład mamy zmarszczki palacza takie, to na wieczór smarujemy miodkiem i robimy sobie taki masaż. I teraz zaraz będziemy iść dalej. Jak zrobimy...
A to jest kwestia tylko i wyłącznie masażu, czy też, też tych właściwości odżywczych miodu?
Absolutnie. Masaż jest, e, miód jest niesamowity, bo zawiera enzymy, witaminy, mikroelementy. Z ciepłem naszej skóry reaguje. To jest piękne. Z P H naszej skóry reaguje i co chwila ewoluuje do kosmetycznie ciekawych substancji. Jeśli macie cery naczynkowe, to na policzkach robimy to delikatniej. Takich przebiegów robi się kilka, bo miód gęstnieje i ten efekt jest coraz mocniejszy.
Mocniejsze.
I pod oczami też będziemy robić delikatnie. Potem, jak się już odważymy, to możemy spróbować innego efektu. Dłoni, palców, dłoni.
Znaczy większą powierzchnią działamy, tak?
I tutaj też myślę, że widać, to w ogóle nie boli, to jest naprawdę fajne, natomiast naprawdę doskonale stymuluje nastolatki.
Czy to bardziej boli?
Czy jak mamy tutaj jakieś, powiedzmy, zaskórniczki, nosek i czyścimy, bo to jest masaż detoks.
To też pomoże, tak? No.
Piękny, naprawdę, tak jak mówię, obiecuję efekt bankietowy. Wiem, że to troszkę śmiesznie wygląda, może niepoważnie, ale natura nam dała w postaci miodu coś cudownego. Zostawiamy jako maskę. Możemy również posmarować sobie dłonie, bo ja zawsze mówię, że dłonie są częścią twarzy. <laughs> Tak? I zobaczcie, tak. I jeśli mamy chwilę czasu, to bawełniane rękawiczki zostawiamy jako maseczkę i później sobie zajmujemy się czymś innym.
No właśnie, a, a ten miód?
Czytaniem czegoś, ogląda-, oglądaniem pytania na śniadanie, cokolwiek, a on sobie się wchłania. Potem zmywamy i cera jest tak odżywiona, że
Mhm.
A czym, czym zmywamy?
nawet nie ma zupełnie zwykłą wodą letnią.
Woda, wystarczy woda ciepła? A czy miód może uczulić?
Może uczulić. Niewiele osób jest uczulonych na miód. Zwykle jeżeli mamy uczulenie, to o tym wiemy.
Mhm.
Natomiast można też na przykład sobie syrop z agawy wziąć albo syrop klonowy
Mhm.
Mhm.
i też będzie fajnie.
Czyli takie zamienniki można i tutaj zastosować.
Takie można.
Mhm.
I zwykle jak to robimy na warsztatach, to to jest tak przyjemne, że tak siedzimy i nie możemy przestać. Spróbujcie koniecznie, bo to trzeba naprawdę poczuć na swojej skórze.
I to jest pomysł na święta. Na, na całe święta, nie tylko na Wigilię.
I to jest na świecie.
Cudownie.
Pewnie, że tak. Bardzo dziękujemy.
Fantastyczny pomysł. Dziękujemy
Ale
Bardzo Wam
bardzo.
słodko się zrobiło.
dziękuję. I wesołych, jak i słodkich świąt.
<laughs> I słodkich, pewnie. Wszystkiego dobrego.
Dziękujemy. Dziękuję.